Siemano, witajcie, dzisiaj zagramy sobie po raz drugi w God of War'a. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem. No i bez zbędnego przedłużania już zaczynajmy. Wczoraj skończyliśmy na walce z Baldurem. No i dzisiaj pójdziemy sobie trochę dalej. Zobaczymy, gdzie dojdziemy.
Rany. Co tu się stało?
Dobra. Okej, już wszystko dobrze.
Kim on był?
Nie wiem.
Czego od nas chciał? Żyjemy na uboczu. Zabiłeś go?
Zrobiłem to, co konieczne.
Mogłeś zginąć.
Gdzie to jest?
Nigdy
O, tutaj.
więcej mnie nie zostawiaj, dobrze?
Dobrze. W górę.
Zabijałeś już wcześniej ludzi, prawda? Znasz się na tym.
Robimy to, co konieczne, by przeżyć.
Rozumiem zwierzęta. To pożywienie. Albo draugry, bo powinny być martwe. Ale ludzie, oni próbują przeżyć, jak my.
Odetnij się od tego. Podczas wyprawy będą nas atakować różne stworzenia. Odetnij się od ich rozpaczy. Odetnij się od ich cierpienia. Nie okazuj im współczucia, bo one nie okażą go tobie.
Rozumiem. Czy to było tu od zawsze? Może mnie tam podsadzisz? Rozejrzę się.
O, powinno teraz wszystko dobrze działać.
Dobra, nie widzę drogi. Poza tym mostem.
No tutaj.
Dasz radę go opuścić?
Idź.
Udało się! Dobry pomysł!
Chłopcze.
Tak jest. Ojcze, czy spotkamy innych po drodze?
Tak.
Przyjaznych?
Nie.
Napadną na nas?
Możliwe. Tak.
O. Spójrz! Cały czas wokół naszego lasu było zaklęcie ochronne. Ale tam zostało przełamane. To ty je ściąłeś?
Sama oznaczyła drzewa na swój stos pogrzebowy.
Czemu to zrobiła?
Chodźmy.
To ile nam zajmie dotarcie do góry?
Nie wiem.
Zdążymy przed zimą?
Nie wiem.
Dobrze, dobrze. I po draugrze! O, ten miota ogniem! Jak on to robi? Ogień za tobą! Aaa!
Co jest?
Nie przerywaj ataku!
Jest szybki! Co z tym draugrem?
Jeszcze gdzieś?
Jak mi poszło? Pomogłem?
Jeśli chcesz pomóc, odwróć ich uwagę. Skup się na tych, których nie atakuje, ale tylko, gdy jest bezpiecznie.
Rozumiem. Patrz!
Popatrz.
Dobrze. Przed nami osada Jotunów.
Jotunów?
Gigantów.
Potrafisz to odczytać.
Część. Z języków, które znała mama. Są powiązane, więc czasem potrafię się domyślić sensu. Rozumiesz? Coś jeszcze?
Strzelaj wolniej. Szybkość szkodzi celności.
Jasne.
To jest skrzynia. To kupimy. Jeszcze to. Albo w sumie nie. Na tarczę.
Wow! Jak to Chyba możemy przejść tędy.
Idź.
Dzięki. Tam jest góra! Chodźmy!
Zaczekaj!
Wytrzyma. Widzisz? Ua! Ojcze, pomóż!
Trzymaj się!
Szybko! Ześlizguję się!
Chłopcze, spokój! Jestem blisko!
Nie było tak źle.
Nie tak szybko. Twój pośpiech nas zgubi. Pamiętaj, celność przed szybkością!
Leżeć! Ogień za tobą! To był ostatni. Poszło mi lepiej?
Więcej rozmysłu. Nieważne, czy oddasz jeden strzał. Pokaż cierpliwość.
Gdzie mam iść?
Spójrz na to.
Przeczytaj.
Aha, tu kiedyś był targ. Giganci handlowali tu z bogami dawno temu. Ciekawe, czy był tu Odyn. Nad nami! Coś przybija ścianę! Coś przybija ścianę! Draugry! Wróg padł! Nie jesteś Zmęczony? Słyszysz? Co to?
Przekonamy się. Trzymaj się blisko.
O! Co to? Idziemy w stronę strasznego śpiewu? Zniknęła? Twój topór jest za wolny! Prawdziwy upiór! Nie myślałem, że kiedyś go zobaczę. Nadal nie rozumiem, czemu ten człowiek zaatakował nasz dom.
Mówiłem ci, chłopcze, nie wiem nic więcej.
Spójrz w górę! Chyba musimy tam wrócić. Ale jak?
Chodź za mną.
Mówiłeś, że ludzie mogą chcieć nas okraść. Zabiję ich, jak spróbują. Nie boję się.
Jeśli spotkamy ludzi, będziesz się trzymał z dala. Rozumiesz?
Ale potrafię już walczyć.
Będziesz się trzymał z dala. Koniec tematu.
Udało się. Topór nie działa! Wybacz, jeszcze chwila. Super, kolejny upiór!
Lista!
Ustrzel ją, chłopcze!
Powiedz kiedy! Lista! Ogień! Uwaga! Załatwiłem.
Dobra.
Nie wierzę, że się udało.
Odwagi, chłopcze!
Udało ci się! Ci wszyscy umarli. Tam jest bezpiecznie?
A myślisz, że tu jest?
O! Co tak śmierdzi?
Teraz! Czy to sługi Hel? Są nietknięci. Spójrz! Niech ktoś rozpali ogień! Sigmund, twoje noże! Tyle dni bez kawałka mięsa.
Mięsa? Chodzi o nas?
Stań za mną.
A co jeśli zmienią się jak inni? Musimy utrzymać ich przy życiu. Obdzierać z mięsa. Kawałek po kawałku.
Zajmę się nimi, chłopcze.
O! Ojcze, pomóż!
Atreusie! A! Chłopcze! A!
Odetnij się od tego. Chodź. Czeka nas długa droga. Zaczekaj tu. Sam się tym zajmę.
Wrócili. Oni wrócili.
Już po wszystkim.
Chcę stąd iść.
Więc pozbieraj się. Musimy znaleźć wyjście. Tutaj! Znajdź coś, na czym się podciągnę.
Dobrze.
Atreusie! Łańcuch!
A tak, łańcuch.
Zadręczasz się, chłopcze. Zrozum. On by cię zabił.
Wiem, musiałem to zrobić, wiem, ale...
Więc wracamy do domu.
Co?
Tak łatwo się poddać. Na samym początku.
Nie! Nie poddaję się! Dam radę. Muszę tylko... Muszę złapać oddech. Wchodź na górę. Jestem gotów.
Posłuchaj mnie. Wojownik musi się wyzbyć emocji, jeśli ma być skuteczny. Przed nami mordercza przeprawa. Nie dla chłopców. Musisz być wojownikiem.
Rozumiem.
Wstawaj, no i rusz ten zad! Zaraz ci do niego nakopię, jak się nie ruszysz. No dalej! Na co czekasz? No dalej, dalej! Ruszaj się! Nie mogę zmusić tej szkapy, żeby przeszła przez most.
Boi się czegoś w tamtych drzewach.
Że co, proszę?
Ojcze, rzuć toporem w te drzewa po drugiej stronie. O te tam, z białą korą.
Miałeś rację.
No, mądraliński z ciebie chłopak. Jesteś chłopcem, prawda? Ja!
Ma jakieś imię?
Nie wiem. Nigdy nie zapytała mnie o moje, więc ja nie pytałem o jej. Ja!
Jak się zwiesz?
Brok.
Vera Logan.
Ej, pewnie mi nie uwierzysz, ale ten twój topór, to ja go zrobiłem. Razem z bratem. Jedno z naszych dzieł. Więc nie pozwól się do niego dotykać nikomu poza nami. Ja! Musisz się z nim obchodzić. Inaczej długo ci nie posłuży. Mogę go dla ciebie wzmocnić, choćby zaraz, jeśli chcesz, sukinsynu. To co ty na to? Ha!
Masz rację. Nie wierzę ci. Chodź, chłopcze.
Pod rękojeścią jest runa w kształcie widelca. Digrbikia Dumbr Bakrauf. To był nasz znak, mój brata, zanim się rozeszliśmy. Mam przy sobie jego połowę, widzisz? To jak, chcesz, żebym go ulepszył, czy nie?
Dobrze. Oczekuję wzmocnienia.
A gdzie druga połowa znaku?
Mają mój przygłupi brat. Ale to ja mam cały talent. Spójrzcie. No i to rozumiem.
Co to mamy? O kurde. Co to muszę mieć? Srebra dużo. I żużlu.
Coś chcesz, chłopcze? Namyśliłeś się? Nie chcę nic mówić, ale nasi przyjaciele z drzewa wrócili po dokładkę. Dalej, sprawdź topór w akcji.
Znajdzie się dla mnie miejsce?
Tylko niczego nie popsuj. Widzisz? Proszę, to moje dzieło.
Ujdzie!
Ujdzie, też coś. Wiesz, co ujdzie? Twoje ruchy! W gówno wlazłeś? Powiem ci, twój ojczulek to rzeźnik. Pójdziesz w jego ślady?
Nie wiem.
Ta droga. Dojdziemy nią do góry?
Tak, biegnie w tym kierunku. Chcecie zobaczyć moje towary?
No dobra, pograliśmy sobie trochę. Dotarliśmy do tego Broka, czy jak on tam się nazywa. No ale już kończymy. Następny odcinek pewnie będzie jutro, tak jak ten. Albo ostatecznie pojutrze. No i się z wami żegnam. No i cześć.